Spotykają się dwaj koledzy, którzy dawno się nie widzieli. Jeden do drugiego mówi: Ty, stary, chodź, wpadnij do mnie na flaszeczkę. Dawno żeśmy się nie widzieli, pogadamy sobie. Nie no co ty, stary, przecież ty masz przerąbaną żonę i teściową. Nie, no co ty, absolutnie. Chłopie, to już dawno nieaktualne. Chodź, zobaczysz. Przychodzą pod drzwi, dzwoni dzwonek, w drzwiach staje żona i teściowa. Żona zaprasza do środka, teściowa zdejmuje buty, zakłada kapcie, zaprowadzają do pokoju, stawiają wódeczkę, ogóreczki, zakąseczki, kawusie, zamykają drzwi, wychodzą, nie ma. Ła, mówi kolega, jak to, co to, czemu to tak, co to się stało, co zrobiłeś? A, mówi kumpel, to przez moją gęś. Gęś? Jaką gęś? A, no miałem taką gęś, no. No i co z tą gęsią? No opowiadaj. Dobra, napijmy się najpierw. Rozlali po kieliszku, trzepnęli. Kolega nie wytrzymuje i mówi, ty no mów, o co chodzi z tą gęsią. A no wiesz, no biegała mi ta gęś po chałupie, to mi nasrała mi w przedpokoju. No to dostała żółtą kartkę. Nasrała mi w pokoju. No to dostała drugą żółtą kartkę. No i co, no i co? No napijmy się, to ci opowiem. Rozlali, wypili i kolega nie wytrzymuje. Ty no mów, o co chodzi z tą gęsią, bo nie daje rady. No i w końcu pewnego dnia nasrała mi do butów. No to dostała czerwoną kartkę, wziąłem do piwnicy, uciąłem jej łeb i skończyła jako obiad niedzielny. No dobra, ale co to ma wspólnego z twoją żoną i teściową? No jak to co? Mają po dwie żółte kartki.